Radia Lublin.
Na zegarze Radia Lublin 12,5 minuty po godzinie 8. Przed mikrofonem Tomasz Nieśpiał, gościem Radia Lublin jest Jarosław Pakuła, przewodniczący Rady Miasta w Lublinie. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
3,7 miliarda złotych, tyle zamierza wydać prezydent Lublina w przyszłym roku. Tak wynika z projektu budżetu na 2025 rok właśnie. Budżetu czy projektu, który trafi pod obrady czwartkowej sesji Rady Miasta, czyli jutrzejszej. Co ten projekt, panie przewodniczący, mówi o Lublinie?
Oj, ten projekt mówi bardzo dużo. Z jednej strony moglibyśmy powiedzieć, że 3,7 miliarda złotych to jest olbrzymia kwota. Z drugiej strony my popatrzmy na proporcje pomiędzy tą kwotą maksymalną, kwotą, którą zawiera budżet, a tym, co wydamy na inwestycje.
532 miliony złotych.
O tym właśnie chciałem mówić. Panie redaktorze, drodzy państwo, to jest 14%, 14 z ułamkiem tego, co całość budżetu zawiera.
Dużo?
No właśnie mało. Właśnie mało. Ja przypominam rok 2014, ja to mówiłem kilkakrotnie, kiedy budżet Lublina to był 1 800 000 000, a na inwestycje mieliśmy przeznaczone 700 milionów. To było 30 kilka procent. 30 kilka procent.
Czyli nie jest to budżet prorozwojowy? Nie będzie to budżet prorozwojowy?
Zmagamy się z kwestiami budżetowymi od kilku lat. Ja przypomnę, że w tym momencie jesteśmy w nowym stanie prawnym. 1 października została przyjęta przez parlament nowa ustawa dotycząca finansowania jednostek samorządu terytorialnego. Po kilku latach niszczenia tego budżetu.
Prezydent Krzysztof Żuk mówi o tym, że ten budżet, ten projekt w kontekście tych zmian, o których pan przewodniczący powiedział, wzmacnia niezależność samorządów. Co o tym świadczy, panie przewodniczący?
Wzmacnia. Wzmacnia. O tym świadczy fakt, że dostaniemy około 130 milionów złotych więcej niż dostaliśmy w poprzedniej rzeczywistości prawnej, co nie oznacza, że jest to szczyt marzeń. Ja już zacząłem mówić o tym, że to niszczenie budżetów jednostek samorządu terytorialnego następowało, ja Państwu przypomnę, od 2019 roku, od wprowadzenia w życie Polskiego Ładu, wszystkie samorządy w tym kraju były niedoszacowane, niedofinansowane, zadania do wykonania pozostawały te same, wręcz rosły, pieniędzy ubywało.
Panie przewodniczący, ale ja się tak zastanawiam, bo w październiku, kilka tygodni temu dosłownie pismo Wspólnota, pismo Samorządu Terytorialnego opublikowało raport, z którego wynika, że wielkość inwestycji samorządowych w ubiegłym roku 2023 wyraźnie wzrosła, to jest cytat, nie tylko w porównaniu z rokiem poprzednim, ale w ogóle była najwyższa w najnowszej historii samorządów w Polsce. To jak się ma do tych twierdzeń? Oczywiście ten raport zastrzega, że bardzo duże, bardzo niewspółmierne były różnice, jeśli chodzi o poszczególne samorządy. Na przykład w miastach na prawach powiatu wyglądało to inaczej, w niektórych gminach były naprawdę radykalne różnice, ale jednak jeśli słyszymy, że te wielkość inwestycji najwyższa w historii samorządności w Polsce, no to trochę się to kłóci z tą narracją.
Ja wolałbym się opierać na danych, które mam we własnej gminie, w moim mieście, w Lublinie, w którym mieszkam całe życie i ja te liczby widzę zupełnie inaczej. Zacząłem o tych zmianach finansowania jednostek samorządu terytorialnego w 2019 roku i ja chciałbym, żeby to naprawdę mocno wybrzmiało. Zmiany podatkowe wprowadzane od 2019 roku, na które możemy patrzeć w pozytywnym świetle, jeżeli chodzi o przeciętnego mieszkańca naszego kraju, bo były to obniżki podatków, bo była ta umożliwienie drobnym przedsiębiorcom przejścia z podatku CIT na podatek zryczałtowany. Jeśli to było konieczne, wybierał taką drogę, było to korzystne. Dla wszystkich jednostek samorządu terytorialnego było to niekorzystne. Pamiętajmy, że spora część budżetu opiera się na, czy opierała się do niedawna, na udziale gminy w podatku CIT, w podatku PIT. Więc jeżeli były to zmiany, które były korzystne dla Kowalskiego i Nowaka, w cudzysłowie oczywiście, były niekorzystne dla gmin, dla powiatów, dla województw. Wspomniany podatek ryczałtowy. Przecież to polegało na tym, że jest to ułatwienie dla przedsiębiorcy, ale w samym Lublinie, z powodu przejścia na podatek ryczałtowy przez tych drobnych przedsiębiorców budżet Lublina tracił 100 milionów złotych rocznie. To są olbrzymie pieniądze, panie redaktorze.
Tej dziury nie załatała, nie zalepiła Polska Grupa Energetyczna, która prawda, została przetransportowana jej siedziba z Warszawy do Lublina, co także miało wpłynąć i wpłynęło, zdaje się, przynajmniej częściowo na zwiększenie podatków w Lublinie.
Oczywiście, że wpłynęło na zwiększenie podatków, z tego się ucieszyliśmy, ale wspominam te liczby, które widzimy dzisiaj. Budżet na przyszły rok to jest 3 miliardy 700 milionów złotych, z czego, jak już pan wspomniał, 532 miliony przeznaczamy na inwestycje. To naprawdę nie jest ten poziom, o który byśmy zabiegali. Ja przypomnę,
Nie dało się wycisnąć więcej z tego, co co jest, czy będzie do dyspozycji, pana zdaniem?
I w tym momencie nie dało się. Te zmiany w ustawodawstwie nastąpiły w dniu 1 października, jak wspominałem wcześniej. Zostały wynegocjowane przez Komisję Wspólną Rządu Samorządu. Nie zostały wprowadzone wszystkie zmiany, więc cały czas czekamy, że może jeszcze przed końcem roku uda się coś więcej dorzucić do tych naszych inwestycji.
O tych inwestycjach dziś rozmawiamy. Przypomnę, gościem Radia Lublin jest Jarosław Pakuła, przewodniczący Rady Miasta w Lublinie. Z jednej strony ponad 530 milionów złotych na inwestycje, ale też znów nie uda się uniknąć deficytu, a dług miasta według tej prognozy z projektu no, zbliży się do 2,5 miliarda złotych. No, zbliży się, można powiedzieć, niebezpiecznie. To jest jakieś zagrożenie dla finansowania, dla funkcjonowania miasta?
To jeszcze nie jest zagrożenie dla funkcjonowania miasta. Ja przypominam, są ramy prawne, które powstrzymują gminy przed nadmiernym wydawaniem pieniędzy.
Ale jak słyszę opozycję, no, która no, już od dłuższego czasu grzmi, czy przy okazji tego budżetu, czy wcześniej poprzednich budżetów, że to alarmuje, że to każdy mieszkaniec będzie musiał wziąć na swoje barki ten dług.
Panie redaktorze, staramy się i wygląda na to, że nam to wychodzi, korzystać jak najbardziej z funduszy unijnych, gdzie jest potrzebny wkład własny. Dlatego też ja nie przypuszczam, że jest zagrożeniem branie kredytu wtedy, kiedy brakuje nam na ten wkład własny, a dofinansowanie ze strony Unii wygląda całkiem nieźle i jest przykładowo w 80%. Drodzy Państwo, ja przypominam sobie sytuację, kiedy planowaliśmy budowanie stadionu Arena. Przecież było mnóstwo negatywnych głosów. Po pierwsze, dlaczego? Po drugie, zadłużamy miasto. Nie było dla kogo tego obiektu robić. No popatrzmy, jak to wygląda dzisiaj. Po pierwsze, wtedy, kiedy to robiliśmy, to był ostatni moment, żeby skorzystać z funduszy unijnych. Od 10 lat tej możliwości nie ma. Po drugie, dzięki mądrej polityce prowadzonej w mieście dotyczącej sportu, mamy ten sport na najwyższym poziomie w kraju. Wszystkie gry drużynowe, wszystkie zespoły drużynowe, które biorą udział w rozgrywkach, są w tej najwyższej klasie rozrywkowej. Motor Lublin wrócił do ekstraklasy i radzi sobie całkiem nieźle jako beniaminek.
I nie musimy się wstydzić, kibice i mieszkańcy miejsca, w którym sportowcy występują, to bez wątpienia. A czy w tym budżecie pan widzi, przewodniczący, jakąś taką spektakularną inwestycję? No nie wiem, czy na miarę Areny Lublin, ale na miarę no, takiego symbolu prorozwojowego miasta, no bo jak się sięgniemy, to największą, jeśli chodzi o drogi, na przykład kontynuowaną w przyszłym roku inwestycją To będzie przedłużenie, znaczy dokończenie przedłużenia lubelskiego Lipca.
To jest bardzo ważna inwestycja, koniecznie trzeba to dokończyć. Takich spektakularnych inwestycji nie ma. To, co się wydarzyło w poprzednim roku, dworzec metropolitalny, na pewno się długo nie powtórzy. Ja przypomnę, że za ten dworzec otrzymujemy nagrody i wyróżnienia już nie tylko krajowe i europejskie, ale nawet światowe, więc udało nam się.
To prawda, wiele się o tym dworcu metropolitalnym w Lublinie mówi. O innych inwestycjach dziś jeszcze porozmawiamy. Ja przypomnę, naszym gościem jest Jarosław Pakuła, przewodniczący Rady Miasta w Lublinie. Słuchaczom Radia Lublin bardzo dziękujemy, a na ciąg dalszy naszej rozmowy zapraszam na radiolublin.pl i do naszych mediów społecznościowych. Jarosław Pakuła jest nadal gościem Radia Lublin. Rozmawiamy o budżecie miasta Lublina na 2025 rok. Przedłużenie lubelskiego Lipca, ważna inwestycja, największa, no ale tych inwestycji drogowych jest trochę, prawie 100 milionów pójdzie w przyszłym roku, zostanie przeznaczonych na inwestycje drogowe.
Tak. Jeśli w grudniu uchwalimy budżet, oprócz tego, o czym wspominaliśmy wcześniej, oprócz dokończenia lubelskiego Lipca, na pewno zajmiemy się ulicą Węglarza, rozbudową ulicy Wallenroda.
To jak pan przewodniczący mówi o tych inwestycjach, to także w poniedziałek rozmawiałem tutaj z radnym Tomaszem Pituchą z klubu Prawa i Sprawiedliwości i on wskazywał ważne inwestycje potrzebne, ale to są właśnie inwestycje, które są finansowane dzięki pieniądzom, które gwarantował rząd Zjednoczonej Prawicy.
Inwestycje.
No i trudno też z tym dyskutować. Czy nie?
Trudno z tym dyskutować. Ja nie chcę mówić o gwarancjach rządu Zjednoczonej Prawicy, bo z budżetu miasta Lublin wejdziemy za chwilę na wielką politykę. Naprawdę, ubytki miasta Lublin w budżecie sięgały 300 milionów złotych rocznie i było to spowodowane zmianami podatkowymi wprowadzonymi przez rząd wspólnej prawicy. To, że ci ludzie później próbowali rekompensować te straty samorządom, to jest prawda. Przecież wszyscy pamiętamy, w kamerach telewizyjnych widzieliśmy te kartonowe napisy, że temu samorządowi to dajemy 800 tysięcy, tamtemu milion, a innemu 5 milionów. Ale drodzy Państwo, na czym polega samorząd, na czym polega samorządność? Nauki politologiczne twierdzą, że można było mówić o samorządzie, potrzebne są dwa składniki. Po pierwsze ludzie, po drugie określony teren. Ja do tej teorii, tak całkiem prywatnie, dokładam trzeci składnik, a mianowicie pieniądze. O samorządności możemy mówić wtedy, kiedy my jako samorząd, my jako mieszkańcy 300-tysięcznego miasta decydujemy o tym, na co te pieniądze wydać.
A nie może to być w ten sposób, że podobamy się centrali gdzieś w Warszawie i dostaniemy pieniądze, albo się nie podobamy i nie dostaniemy.
PiS ręcznie sterował tymi pieniędzmi i sam...
Ja w tym samorządzie funkcjonuję dosyć długo. Drodzy Państwo, kilkanaście lat. Przez kilkanaście lat spotykałem się z samorządowcami z Ukrainy. Ja im tłumaczyłem, jak mądrze zostały zorganizowane ramy prawne naszego polskiego samorządu po 1990 roku. Pamiętajmy, że reforma...
No i Ukraińcy rzeczywiście uczą się od Polaków tej samorządności.
Ukraińcy po pierwsze się uczą, a po drugie, pomimo trwającej wojny, oni to wprowadzili w życie. Oczywiście nie wygląda to pięknie, nie wygląda to dobrze. Oni tych pieniędzy nie dostają tak, jak powinni ze względu na prowadzone działania wojenne, ale oni to wprowadzili. W ostatnich latach, kiedy oni to wprowadzali, ja się zaczynałem wstydzić za nasz system finansowania jednostek samorządu terytorialnego. Naprawdę, poszło to w złym kierunku.
To w takim razie zostawmy tę politykę, wróćmy do samorządności właśnie i do inwestycji, które w przyszłorocznym budżecie mają zostać zrealizowane. Tych inwestycji oczywiście jest trochę. Dla pana, która jest jakby kluczowa, najważniejsza?
Najważniejsza Lubelskiego Lipca. To jest ta droga, która powinna nam ułatwić życie na przyszłość. Takich inwestycji, przypominam, powstawało kilka. Nie chodzi o największe, chodzi o te najbardziej potrzebne. Drodzy Państwo, nigdy w życiu nie spodziewałbym się, że przedłużenie ulicy Monte Cassino, czyli Tadeusza Mazowieckiego, może mieć tak olbrzymi wpływ na ten miejski krwioobieg, jak właśnie ta ulica. Przejeżdżam codziennie w okolicach przez skrzyżowanie. Naprawdę, <laughs> to był strzał w dziesiątkę.
To tutaj pełna zgoda, rzeczywiście
Lubelskiego Lipca będzie, to będzie to samo.
na podobną miarę, no to oczywiście zobaczymy. Natomiast może czegoś panu przewodniczącemu w tym budżecie brakuje. Coś się nie znalazło, jakaś inwestycja, na którą pan liczył, czy nie ma takiej rzeczy?
No, panie redaktorze,
Bo pewnie mieszkańcy, wyborcy suflują, co tam potrzeba.
ależ oczywiście nie oszukujmy się. To, co jest i co chcielibyśmy widzieć w budżecie, tego jest naprawdę dużo. Współpracuję z radami dzielnic, wiem, jakie są ich propozycje do budżetu, rozmawiam z ludźmi. Takich drobnych inwestycji w dzielnicach do zrobienia jest naprawdę dużo. Ale pamiętajmy o tym, że
No i to się, jak rozumiem, będzie działo, bo w ramach tego planu dla dzielnic ponad 28 milionów, przepraszam, ma zostać przeznaczone w przyszłorocznym budżecie.
nie milionów. Bardzo mnie to cieszy, że są te pieniądze i że jesteśmy w stanie spojrzeć na to, czego potrzebują ludzie. Słuchać ich i realizować to, czego potrzebują. Tu też taka może akademicka dygresja. Często jestem pytany, czy na czym polega demokracja. Ja mówię, że na dzieleniu się władzą.
Przypomnę, bardzo dawno temu wprowadziliśmy jednostki pomocnicze. My jako miasto, jeszcze nie ja, nie było mnie wtedy w Radzie Miasta. Później budżet obywatelski, Młodzieżowa Rada Miasta, inicjatywa lokalna. I ten plan dla dzielnic jest również jednym z tych przejawów, które pokazują, że wsłuchujemy się w głos naszych mieszkańców.
Oczywiście, jak to mówią, zawsze kołdra za krótka. Bez wątpienia o tym nieraz usłyszymy na czwartkowej, na jutrzejszej sesji Rady Miasta. Te prace właściwie można powiedzieć ruszają teraz pełną parą nad przyszłorocznym budżetem. Pod koniec roku na sesji grudniowej decyzja w tej sprawie. Będziemy to oczywiście śledzić. A ja chciałem zapytać jeszcze o jeden temat, który bez wątpienia także jutro będzie budził niemałe dyskusje. Radni zajmą się sprawą pańskich koleżanek z klubu, o których portal Jawny Lublin pisał, że nie mieszkają w Lublinie, co rzuca cień na ich mandaty w Radzie Miasta. Jak pan ocenia tę sprawę? To zamieszanie wokół pięciu właściwie osób, pięciu pani radnych.
Panie redaktorze, dobrze pan to określił chyba tym słowem, że rzuca cień. I chyba na tym poziomie powinniśmy poprzestać, ze względu na to, że radne posiadają po kilka nieruchomości i deklarowały, że mieszkają w Lublinie. Przyznam, że ja przychylam się do tego, co panie radne deklarują. Panie radne,
Czyli ufa i wierzy pan w te zapewnienia, że ich życie koncentruje się w Lublinie, mieszkają w Lublinie, mimo tego, że no przynajmniej część z nich rzeczywiście te swoje aktywności, o których pisali dziennikarze Jawnego Lublina, rzeczywiście w tych miejscowościach podlubelskich także realizują.
ufam w to, co mówią panie radne i deklarują, że mieszkają w Lublinie. I naprawdę ja nie widzę podstaw do tego, żeby podważać to, co te panie nam mówią. Nie widzę podstaw. To, że zostały sfotografowane przy jednej ze swoich dwóch czy trzech nieruchomości, nie świadczy jeszcze o tym, że to centrum ich codziennego zamieszkania, centrum tego bytu, przebywania jest właśnie tu, a nie gdzie indziej.
A zupełnie inne zdanie w tej sprawie mają radni z klubu Prawa i Sprawiedliwości, którzy kilka dni temu domagali się wygaszenia ich mandatów. Zdaje się, taki postulat będą prezentowali. Robert Derewenda, czyli w Radzie Miasta mówi, jeśli mamy decydować o mieście, układać kwestie dotyczące miasta, infrastruktury, betonowania zieleni, infrastruktury drogowej, to wypada, aby zajmowały się tym osoby, które mieszkają w Lublinie, a już na pewno jest to warunek konieczny z punktu widzenia prawa, stwierdził radny Derewenda. Nie ma racji?
Panie redaktorze, z punktu widzenia prawa możemy popatrzeć na to, co proponują koledzy z klubu Prawa i Sprawiedliwości. Złożyli 5 projektów uchwał, w których domagają się wygaszenia mandatów 5 radnych. Uzasadnieniem jest artykuł prasowy. Wie pan co? Przed tym, kiedy skierowałem do porządku obrad, to moja prerogatywa, ja ustalam porządek obrad. Przed tym ja się zastanawiałem, czy ja to w ogóle powinienem zrobić. Ja naprawdę nie widziałem tak
To dlaczego znalazł się ten punkt w porządku?
kuriozalnego projektu uchwały, gdzie uzasadnieniem jest artykuł prasowy. Dlaczego się znalazło? Wie pan, gdybym tego nie umieścił, naprawdę to byłoby mnóstwo,
Czyli dla świętego spokoju trochę?
może nie dla świętego spokoju. Rozwiążmy ten problem. Jeżeli ten problem jest, to go rozwiążmy. To, że miałem wątpliwości, to i cały czas je mam, ja po prostu poprosiłem o opinię prawną. Nie mam tej opinii jeszcze. Te moje wątpliwości nie zostały rozwiane. Jutro na sesji ja mam nadzieję...
Czyli z jednej strony pan przewodniczący ufa w te wyjaśnienia radnych, pań radnych, a z drugiej strony pewne wątpliwości w kontekście publikacji prasowych Jawnego Lublina są.
Ja mówię o wątpliwościach dotyczących podstawy prawnej do złożenia projektów uchwał.
Czyli okej, rozumiem.
Panie redaktorze, pan mnie pyta, czy jest tak, że jest jakaś doza niepewności. Radni składają dokumenty przed Państwową Komisją Wyborczą, gdzie deklarują, że mieszkają w Lublinie. Radni składają oświadczenia majątkowe, w których również potwierdzają, że mieszkają w Lublinie. Jeżeli ktoś ma dwie nieruchomości, czy ktokolwiek inny, no może mieć wątpliwości, w której z tych nieruchomości ci radni mieszkają. Ale naprawdę ja nie mam żadnych narzędzi prawnych do tego, żeby to sprawdzić.
A może problemem są przepisy, które nie przystają do realiów. Z jednej strony prezydent każdego miasta, prezydent, burmistrz, wójt nie musi być mieszkańcem gminy, na czele której stoi, ale ten obowiązek wymagany jest w przypadku radnych. Może warto to zmienić?
Przyznam szczerze, że do tego momentu się nad tym nie zastanawiałem. Zaczęliśmy audycję od tego, że ja bardzo chwaliłem twórców tego nowożytnego samorządu, prawda? Profesor Stępień chociażby i nie tylko. Ten 90. rok przyniósł zmiany od lat oczekiwane i mnie się wydawało, że ten system był stworzony w taki bardzo dobry, mądry sposób.
Ale może akurat ten wycinek może nie jest najlepszy, bo żeby też uczciwie oddać, to właściwie nie ma kadencji, także w województwie lubelskim, w każdej kadencji samorządu są takie przypadki. W poprzedniej mieliśmy historię związaną z Arkadiuszem Onyszko w powiecie łęczyńskim, który także no, gdzieś tam fikcyjnie zameldowany, zdaje się, był i też stracił ostatecznie mandat. Sprawa była bulwersująca, ale jak prześledzimy doniesienia z różnych samorządów gminnych także, to nie są to odosobnione przypadki, dotyczą samorządów na różnym szczeblu, przedstawicieli różnych organizacji i partii politycznych, komitetów wyborczych, więc może warto się jednak pochylić nad tymi zapisami.
Nie wiem, może warto się nad tym zastanowić. Te przypadki są, tak jak pan redaktor wspomniał. Do wygaszenia mandatu dochodzi bardzo rzadko. Może z tego powodu, że z jednej strony tym pierwszym ciałem, które byłoby w stanie stwierdzić wygaśnięcie mandatu, jest właśnie Rada Gminy. Z drugiej strony ustawodawca naprawdę nie dał żadnych narzędzi do tego, żeby móc to zweryfikować.
Czyli pan przewodniczący trochę ma związane ręce. Z drugiej strony, no, jeśli pan mówi o Radzie Gminy, no to właśnie jak się zachowają pana koledzy i koleżanki w tej sprawie? Jak dziś pan na to patrzy? Czy jest szansa, że ta rada w tym składzie, klub prezydenta Krzysztofa Żuka ma oczywiście bezpieczną przewagę i trudno się spodziewać, żeby jakoś zagłosował na szkodę swoich koleżanek.
Jestem przekonany, że klub radnych nie zagłosuje przeciwko swoim koleżankom, że to podejście jest podobne do mojego podejścia. Pytały mnie media, czy ja podjąłem jakieś działania w związku z tą sprawą. Przed chwilą wspomniałem, ja nie mam absolutnie żadnych narzędzi. Po pierwsze, po złożeniu dokumentów, o których wspomniałem wcześniej, ja rozmawiałem z paniami radnymi, one ustnie deklarowały, tak, mieszkamy w Lublinie. Nie wszyscy muszą wierzyć w to, co ja mówię. Poprosiłem o takie oświadczenia w formie pisemnej. Myślę, że ja je jutro przed sesją otrzymam. Jest to kolejne potwierdzenie. Pan wspomniał przypadek jednego z samorządowców Może już tam
W powiecie łęczyńskim Arkadiusz Onyszko, były sportowiec, bramkarz
w powiecie łęczyńskim. Tak, tam ten mandat został wygaszony, ale tam ta sytuacja była ewidentna. Ten człowiek był zameldowany w obcym mieszkaniu, u obcego człowieka i w momencie, kiedy przyszło płacić za śmieci, właściciel tego mieszkania nie chciał tej opłaty uiścić i wprost powiedział, ja tego faceta nie znam, on u mnie w domu nigdy nie mieszkał.
za śmieci.
No nie ma tego przypadku u nas w Lublinie.
Czyli tutaj te sprawy trudno oczywiście porównywać, a jak sprawą radnych klubu prezydenta Krzysztofa Żuka będą się zajmować radni na najbliższej sesji, to oczywiście także będziemy śledzić, sprawdzać, co z tego wszystkiego wyniknie. Tymczasem bardzo dziękuję za rozmowę. Jarosław Pakuła, przewodniczący Rady Miasta w Lublinie, był gościem Radia Lublin.
Dziękuję, panie redaktorze. Miło mi było kolejny raz odwiedzić Polskie Radio.
Bardzo dziękuję.
Radio Lublin.